Cześć, z tej strony Seba. To mój pierwszy filmik. Zafiksowałem się na punkcie bananów i chciałem dzisiaj Wam pokazać unboxing nowych bananowców, które zamówiłem z Tajlandii. Dzisiaj otrzymałem przesyłkę i przesyłka szła do mnie kurierem 4 dni. Została nadana z Bangkoku w sobotę. W niedzielę po południu była już w Wielkiej Brytanii i po inspekcji i urzędzie celnym dzisiaj została odebrana od kuriera. Tak wygląda paczka. Są tam trzy banany. Zaraz ją rozpakujemy i zobaczymy, co tam w środku zostało z tych bananów. Ok, przystępujemy do otwierania paczki. Z tyłu mamy załączone certyfikaty niezbędne, żeby roślina przejechała przez granicę. Zaraz sobie zobaczymy, wyciągniemy. Tak, mamy tutaj certyfikat. Później, jeśli go nie będzie widać, to jeszcze załączę zdjęcie. Dokumenty i nadanie, papiery dotyczące nadania. Ok, a teraz przystępujemy do otwarcia paczki. Jestem bardzo ciekawy. Wiem, że banany zostają pozbawione liści, a także korzeni, więc jest to tak naprawdę bulwa, sam korm, bo tylko w takiej postaci właściwie można go przesłać za granicę. No i zobaczymy, czy uda się rzeczywiście te banany przywrócić do życia.
Zobaczymy, zapakowane jest całkiem w porządku, pomimo tego, że paczka była otwierana na granicy, co można było śledzić na portalu internetowym. No, ciężko się dostać do tej paczki, ale jakoś sobie zaraz poradzimy. Ok. Zapakowane wszystko w papiery. Akurat przyda nam się, żeby zobaczyć i zaprezentować, co mamy w tej paczce. Ok, mamy pierwszy. Zapakowane. Spróbujemy rozpakować bulwę i wyciągnąć banana dołem. Tak to wygląda. Zapakowane dość dobrze. Zobaczymy, jak to wygląda, jeśli chodzi o samą bulwę. Widać, że jest to odcięty odrost. Zapakowany, nie wiem, czy to były korzenie. Raczej chyba nie. Natomiast muszę powiedzieć, bo oczywiście wiedziałem, że zostanie banan pozbawiony w zupełności korzeni. Natomiast mogę powiedzieć, i nie wiem, czy to będzie widać, ale już powoli pojawiają się malutkie białe korzenie, więc jest szansa, że banan się odrodzi. To mamy pierwszy. Na razie, jeśli nie widać tego na filmie, nie będę zdradzał, co to za banany. Mam nadzieję, że w kolejnych filmach będę w stanie pokazać, jak one w rzeczywistości wyglądają. Tu mamy drugiego. Proszę, jest nawet liść. Wygląda obiecująco.
Wow, nawet jest liść. I mamy trzeciego. Ten jest dużo mniejszy. Już zobaczymy, jak to wygląda. No, tu już troszeczkę widać chyba, o jakim bananie mówimy. Mała szczepka, zobaczymy, jak maluszek będzie się przyjmował. No, jestem zaskoczony, bo przesyłka dotarła naprawdę bardzo szybko. Mam nadzieję, że rzeczywiście są to te bananowce, które zamawiałem. No i zobaczymy, obserwujcie. Zapraszam do lajkowania, jeśli się podobało. Będę wrzucał update'y. W tej chwili banany będą posadzone do samego perlitu zgodnie z zaleceniami dostawcy, żeby się ukorzeniły, bardzo lekko podlewane i mam nadzieję postawione na macie podgrzewającej i pod lampami. Mam nadzieję, że zaczną wypuszczać młode liście. Dzięki i pozdrawiam.